Dzień dobry moi drodzy. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jadę właśnie na naszą kolejną realizację deweloperską. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to jest nasz najmniejszy projekt. Aktualnie realizujemy cztery projekty deweloperskie. Dzisiaj pokażę Wam nasz najmniejszy projekt. Ostatnio na ostatnim filmie wspominałem o tym, że specjalizujemy się w budowie wolno stojących domów jednorodzinnych. Faktycznie tak jest, dzisiaj pokażę Wam taki dom, natomiast wspominałem też, że nie budujemy bliźniaków, szeregówek ani nic takiego. Już budujemy. Mamy dwa rozpoczęte projekty, które są jeszcze w fazie projektowania, w fazie tej takiej formalno-administracyjnej. No i rozpoczęliśmy też jeden projekt polegający na rewitalizacji dość dużego obiektu, gdzie będziemy wydzielać aż dwadzieścia osiem jednostek mieszkalnych. Ale o tym wszystkim w innych filmach. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać ten nasz najmniejszy projekt, czyli wolno stojący dom jednorodzinny. Myślę, że za chwilkę tam będę. Jedzie przede mną wielka ciężarówka, której nie mogę wyprzedzić. Ale okej, zaraz tam będę. Jak tylko będę, to na pewno wszystko dokładnie Wam pokażę. Do zobaczenia. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu i chciałbym Wam nieco więcej opowiedzieć o tym projekcie. Już pewnie osoby, które uważnie śledzą kanał, już pewnie poznają ten budynek. A jeśli ktoś jeszcze nie widział, jak prezentuje się on, jak prezentowały się poprzednie etapy, to teraz w górnym prawym rogu wyskoczy Wam karta do filmu, który pokazuje postęp prac na chyba trzy cztery miesiące do tyłu. Ale okej, dobrze, moi drodzy, to jest wolno stojący dom jednorodzinny, co ciekawe, już sprzedany. I umówiliśmy się z klientem też na pewne elementy związane z wykończeniówką, no, czy po prostu porobienie pewnych spraw jeszcze w środku, już konkretnie pod, no, pod klienta, który sobie zdecydował się tutaj na, na zakup. Około sto dziesięć metrów, taka parterówka skromna z możliwością adaptacji poddasza. No i w sumie za miesiąc myślę, że już wszystko będzie całkowicie skończone. Jak tam, Michael?
Dobrze.
Dobrze idzie?
No?
Dobra.
Bardzo dobrze.
Jesteśmy w garażu. O, mamy już zrobioną, to jest ciekawe. Mamy już zrobioną kłótnię na specjalne życzenia. No, wyposażamy już wszystko zgodnie z życzeniem klienta. Także takie rzeczy też możemy robić. O, i tu jeszcze łazieneczka, to już tam nie będę zaglądał, ale chcę Wam jeszcze pokazać też budynek na zewnątrz. O, tu mamy, to jest ciekawe, mamy taką butlę, też zajęliśmy się jej instalacją, żeby takie sprawy odciążyć, no zdjąć po prostu z głowy klienta. Dobra, tam nie będę przeszkadzał, zobaczmy, co mamy na zewnątrz. Bo moi drodzy, kolejna sprawa, zajmujemy się też robieniem ogrodu. To nie jest jakiś tam nasz główny, że tak powiem, core business, ale jeżeli jest takie zapotrzebowanie, klient sobie życzy, możemy się dogadać i też takie kwestie robimy. Tutaj to oczywiście jeszcze nie jest wszystko skończone. Może jak będzie skończone, to oczywiście też pokażę Wam to na kolejnym filmie, ale no właśnie niech ten film będzie takim po prostu szybkim rzuceniem oka, okiem, oka. Okej, dobra. Tutaj budka, taka właśnie na narzędzia, rowery, jakieś takie pierdoły, ogródek. Właśnie może powiem o tym gazie jeszcze, bo to jest ciekawe. No właśnie tutaj w tej okolicy nie ma, nie było możliwości wpięcia się w gaz taki standardowo w drodze. No i tu mamy zrobione to w taki sposób, że jest, tam jest butla, tutaj jest taki wykop, przyłącze, skrzyneczka, no i piec, który ma, właśnie nie ma podpięcia do standardowego kominu, komina, tylko jest to zrobione w ten sposób, ja go jeszcze raz pokażę od wewnątrz. No i cóż, za miesiąc kończymy. O, tak to wygląda tam. No dobra, to nie będę przeszkadzał. Moi drodzy, odnośnie jeszcze szybkich wyliczeń. Ten dom został zrealizowany wraz z naszym inwestorem. No i zyskiem dzielimy się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Koszty całościowe razem z działką, materiał, robota to jest około czterech stówek. No sprzedaż jest tak, nie chcę mówić konkretnie, ale tak powiem mniej więcej na takich domach to jest sto pięćdziesiąt dwieście. No więc jest mniej więcej po niecałą stówkę na stronę. Czas trwania, pomijając te kwestie takie papierologiczne, tylko, tylko jakby licząc od momentu, kiedy trzeba wyłożyć kasę już na pierwsze etapy, jakim, jakim są, jakim jest fundamenty, no to sześć osiem miesięcy. Więc sześć osiem miesięcy i inwestor dostaje zwrot kapitału plus sto tysięcy niecałe wypracowanego zysku. Jeśli chcielibyście inwestować z nami w takie projekty, takie czy, czy większe, no to zapraszam do kontaktu, bo teraz kolejne projekty to będzie już no większe projekty, czyli no zabudowa szeregowa, segmenty, ale robimy też flipy, robimy rewitalizację obiektów, więc jeśli ktoś by chciał robić takie projekty razem z nami, no to serdecznie zapraszam. Dobrze, moi drodzy, a jeszcze dobra, pokażę jeszcze jedną rzecz. Yy, zrobiliśmy też ogrodzenie, bo tak pamiętam właśnie, tak mniej więcej kojarzę, co tam było na tym ostatnim filmie i wiem, że tam na tym ostatnim filmie tego ogrodzenia nie było, to jeszcze Wam pokażę też i to też jest na życzenie klienta. E, tutaj z jednej strony jest sąsiad, z drugiej strony jest sąsiad, także boków nie trzeba było robić. Tył jest zrobiona taka standardowa siatka, e, no a przód jest zrobiona no taka, taka kuta brama, no takie standardowe przęsła. E, nie ma furtki, bo no, tak sobie klient zażyczył, jest tylko brama. Tu będą zrobione jeszcze siłowniki, żeby ona chodziła na pilota.
I będziemy ten cały pas będziemy kostkować, będzie ładny bruk i on będzie prowadził w taki sposób, że tu będzie, no tak jak widzicie, ten, te czarne kamyczki wysypane, ale też będzie najazd w tamtą stronę, żeby tam móc jeszcze sobie wsadzić jeden samochód. No i tu będzie taka osobna alejka do wejścia. Pomiędzy nią będą też jakieś ładne nasadzenia, krzewy. Tu w ogóle jest super, bardzo zielono, bardzo tak przyjemnie, leśnie. Więc nie dziwię się, że tutaj no, poszło nam to od strzału praktycznie. A gdybyśmy to sprzedawali teraz, bo to już zostało zakupione dwa trzy miesiące temu, więc gdybyśmy to sprzedawali teraz, to na pewno cena byłaby wyższa. Dobra, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. Lajkujcie, nie lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Jeśli chcielibyście do mnie napisać, zapytać, zainwestować, to kontakt i linki do, do moich stron, tam gdzie można zobaczyć więcej na temat naszej działalności, wszystko znajduje się w opisie. Dzięki wielkie i do zobaczenia.